Ale w tej stronie byliście na casehug, najpytanie do otwierania skrzyneczek i mamy dzisiaj 3300 dolarów na start. Tutaj w balansiku i co? Przejdziemy sobie do free case'ów, tutaj możecie sobie otworzyć za darmo je, co 24 godziny, właśnie tak jak ja. Aktualnie trwa event Battle of Olymp, ten piękny event, możecie sobie otwierać skrzynki, dostajecie punkciki i te punkciki możecie mieć potem w Marketplace, no albo na skrzynki, albo na saldo, albo na skiny. I jeżeli jesteście nowi, możecie wpisać kodzik Mitwal, lub też nie jesteście nowi oczywiście. Jeżeli jesteście nowi, dostaniecie dolara na start oraz 20% do doładowania, a jeżeli nie jesteście nowi, to dostaniecie tylko 20% do doładowania, albo aż, bo to 20% jednak to dużo. Płatności na stronie takie jak Visa, skiny, gift cardy, Crypto, Big Trust i Skrill oraz płacąc moim kodem bierzecie udział w 8 tych pięknych giveawayach. Ostatnio dużo osób wygrało. No i co? Zobaczymy, co się wydarzy. Otwórzmy sobie na start skrzynkę Apollo. No, coś wyleciało, ale słabo. Kurczę, słabo leci z tej skrzynki Apollo. Dobra, przejdźmy może do... Czekajcie, to są bestsellery. Może jakiś bestseller. Dobra, wakatek. Uff, co tak słabo dropi? Chwanie case'a, proszę się poprawić. Nie, dobra, trzeba stworzyć jakąś ostrą bitewkę. Dobra, 1 na 1, 630 dolarków. Mi się wydaje, że tu wygramy. Okej, dobry start. Glowsiki. Uuu, to słabo, skrzynki 150. Dobra, teraz najważniejsza skrzynka, co może zaważyć o wszystkim. Pff, mamy to, ale kurczę, nie ma tu profitu w ogóle. Także słabo. Dobra, nie wiem, zaryzykujmy. Może skrzynka Howl. Pamiętam, jak raz <laughs> trafiliśmy Howla, w sensie nie my, ale przeciwny gracz. Stwórzmy to 2 na 2 na klasiku. Wydaje mi się, że to może oddać ostro. To jest duża bitwa. Lepiej, że oddało coś. Nie. Czemu oni to trafiają? Jak on trafi Howla, to naprawdę. Talon. 1200, ja nie mogę. Proszę. Prawa strona, niech coś dropnie. Jesteśmy ugotowani chyba. Serio w pierwszej skrzynce. Nie, dobra, w drugiej skrzynce takie coś. Nie wiem, to nas chyba tylko Howl tutaj ratuje w tej sytuacji. No nie gadajcie, 1500 dolarów. Tego strata będzie? Tak szybko? W pierwsze 3 minuty odcinka? Dobra, mamy Royala, jest szansa. Na odkucie, no proszę, daj tego Howla, daj tego Howla, proszę. Proszę. Nie. Przegraliśmy o 50 dolarków.
Mam dość. Ale masakra. <laughs> Jak wszystko stracić w sekundę. Poradnik by Mitwal, pozdro. <laughs> Nie no, nie wiem, no teraz się trochę tak, nie wiem, co mam robić w sumie. Zdezorientowany jestem po tej pięknej stracie. <laughs> Casehugu. Nie wiem, masakra. Okej, dobra, mamy Gloves, Shadow Daggers, okej. No nie, nie gadaj nawet, też dobrze tracimy. Chyba mamy to. O, przynajmniej tyle. Żeby było też znowu close. Dobra, nie wiem, może wypłaćmy sobie coś. Żeby nie było takiej lipy. Tylko co tu by wypłacić o tej godzinie? Czy w ogóle są jakieś temki? Dobra, może też Shadow Daggersy bym wypłacił. Tylko nie wiem. Może coś tańszego weźmiemy. Albo nie, weźmiemy. Nie, dobra, nie. Odpuśćmy jeszcze wypłatę. No nie wiem, jakie chcę skina. Ja chcę coś lepszego. Nie wiem, takich Shadow Daggersów wypłacał. Niech coś fajniejszego wyleci, to wtedy coś tutaj pokminimy. Skrzynka Lord, otwórzmy ją 6 razy, dobra, 5 razy, ale w trybie underdog i zobaczymy, co się wydarzy. Nie, dzisiaj na grubo, no trzeba się odkuć. Przez te haule straciliśmy tyle balansu, że teraz musimy coś po prostu odkuć i tyle, no. To jest w underdogu, także oni muszą trafiać, okej. Idziemy łeb, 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 łeb. O nie, teraz my glovesy, no niepotrzebnie. Teraz oni, trafiajcie coś, trafiajcie coś, come on, dobra, jest, dobrze. Dobra, oni niech trafią jeszcze coś. No nie, po co my? A i tak wygraliśmy, dobra. Przynajmniej tyle, dobra, 1500, kurczę, no nie wiem. Zaryzykowałbym coś jeszcze, ale... Dobra, teraz się żyje. Znowu te hole zróbmy. Tylko 3 sztuki tym razem. W trybie klasycznym. I niech to się lepiej odda. Haulika nam, proszę. Lewa strona hauliki, będziemy happy. No nie, czemu nie dam underdoga? Nie, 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 nie. To jest masakra. Nie, nie, dobra, dziękuję bardzo. Jeszcze mimo za 9000 dolarów, dziękuję bardzo, panie Casehug. Ja nie wiem, jeszcze tak, nafidujmy ich. Znaczy nie ma opcji, że my trafimy haula. Dobra, mam dość, dziękuję bardzo. Jak stracić 3000 dolarów w sekundę na pięknym odcinku? Ojej, oj, dobra, to dajmy bot 2 na 2.
No straciłem już humor. Dzisiaj na otwieranie skrzynek taki pech. Dawno takiego pecha nie było w ogóle. Aha. <laughs> Co tu się wydarzyło? Nie no, idziesz do domu, co to ma być? Dobra, otwórzmy za punkty coś, może przynajmniej tu coś odda. Spróbujmy może tą skrzynkę 10% przyfarmić. Dobra, nic nie poleciało. Będę skipował, bo szkoda czasu na takie coś. 9%, come on, przynajmniej kosę, że cokolwiek, jakaś szansa odbicia była. Się zaczyna nieźle, widzę. Oj, nie, ta skrzynka. A dobra, może coś odda, coś tam dało, dobra. Demolition. Come on, 9%, no musi raz oddać. AWP Prince, oddaj to. No nie, jeszcze bejcik. Dawaj, one more, one more. No niestety. To naklejka dolara kosztuje, nie gadaj. To co, robimy chyba Olina, nie? Córka Olina i tyle. Alina. Co by tu zrobić? Plan B, robimy 3 sztuki, 2, 2. Create battle i zobaczymy, co się tu wydarzy. No raczej chyba nie odkujemy, już będzie porażka totalna. Okej, dobra, WPK na start, nie ma źle. Oho, się zaczyna. No halo, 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 halo. Co to ma być? <sighs> To jestem ja w tym momencie. Sprzedajmy to, no nic tu już nie zrobimy dzisiaj, nie? Niestety straciliśmy, no praktycznie wszystko, nie wiem, chyba że z skrzynki Sparta otworzymy kosę. Ale szanse to są takie jakby, nie wiem, w lotto wygrać. No nie gadaj. Czyżby? No, przynajmniej tyle. 13 dolarów emeczka. Zawsze coś, dobra, sprzedajmy sobie to. Twórzmy sobie to. I daj coś, daj coś, daj tą emkę. No nie, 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 nie. Ale mi się tego nie chce wypłacać, bez sensu. Sprzedajmy. Trzy skrzynki, nie wiem, niech ta kosa wyleci albo nic. Dobra, wiecie co, nie, to nie ma sensu. Także co, dzięki za oglądanie, że chcecie spróbować swoich szans, kliknijcie tutaj plusik, wpiszcie tutaj sobie kodzik Mitwal. Kliknijcie zastosuj, potem tak jak widzę skiny karty krypto, teraz czyli Skrill Blik. No i co, bierzecie udział w moich 8 giveawayach na stronie. No i co, to było tyle. Zobaczcie, czy jeszcze mam coś do dobrania. Nie, nie mam do dobrania, także to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Bye!